Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku i dzisiaj rozpakujemy sobie, tak pokrótce przedstawimy też i zamontujemy w moim komputerze dwa nowe podzespoły, które zakupiłem po to, by po prostu móc zwiększyć wydajność swojego komputera. Znaczy tak, mam tutaj pamięć RAM. Jak Wam mówiłem kiedyś, kilka filmików wstecz, chciałbym zmienić RAM na jakiś z niższym radiatorem, po to, by móc zamontować większe chłodzenie na swoim procesorze. Zakupiłem pamięci Team Group Vulcan Gold. Są to pamięci, które nie są jakoś bardzo znane na naszym rynku, ale można powiedzieć powoli wchodzą i stają się coraz bardziej znane, głównie ze względu na swoją dosyć atrakcyjną cenę. Ponieważ ja kupiłem sobie pamięci 2 razy 4 GB póki co, tak żeby móc się przekonać o tym, czy one są naprawdę takie, jak być powinny. Wydaje mi się, że raczej tak, ale na chwilę obecną nie potrzebuję więcej, dlatego zakupiłem sobie tylko 2 razy po 4 GB. Jeżeli będę potrzebował więcej, to dokupię jeszcze raz tyle. Mają one taktowanie 1600 MHz, są to pamięci oczywiście DDR3 i mają opóźnienie tak zwany trimming CL9, czyli całkiem można powiedzieć przyzwoicie jak na pamięci o taktowaniu 1600 MHz. Do tego mają radiator w kolorze żółtym i jest to niski radiator, nie tak jak w moich poprzednich pamięciach, czyli Corsair Vengeance, że po prostu ten radiator był tak wysoki, że nie można było zamontować żadnego większego chłodzenia. I drugą rzeczą, jaką sobie kupiłem, jest to dysk SSD Plextor M5 Pro, ponieważ mój komputer jest na chwilę obecną dosyć mocny, ale nie szybki, ponieważ ograniczał go dysk. Mam dysk talerzowy 1 terabajtowy, na którym teraz miałem system i wszystkie inne rzeczy, a teraz na tym dysku SSD będę miał system i programy. Mam pojemność 128 GB, a wszystkie inne pliki będę trzymał na tym właśnie 1 terabajtowym dysku talerzowym, więc myślę, że to doda mi trochę więcej po prostu wydajności komputera, ponieważ jak mówiłem, mój komputer jest mocny na przykład w grach czy przy renderowaniu filmów, ale w takim normalnym, codziennym używaniu nie jest on tak szybki, jak być powinien, a mam nadzieję, że po zamontowaniu tego dysku SSD stanie się on taki szybki. I za dysk SSD zapłaciłem 459 zł z przesyłką oraz za pamięci zapłaciłem 299 zł plus przesyłka, czyli jakoś około 315 zł. Teraz bardziej z bliska widzicie dysk SSD Plextor M5 Pro. Wybrałem wersję Pro, która jest troszeczkę droższa. Jest jeszcze na rynku wersja M5S, która jest po prostu troszkę wolniejsza i oczywiście tańsza. Mi jednak zależało na dosyć dużej wydajności. Początkowo dysk SSD Nad którym się zastanawiałem, był to OCZ Vector, ale jednak wiele osób po prostu odradza dyski SSD firmy OCZ ze względu na swoją dosyć dużą awaryjność. Ja też po prostu zrezygnowałem i zdecydowałem się na Plextora, ponieważ są to dyski moim zdaniem praktycznie niezawodne. Producent daje na nie 5 lat gwarancji, co świadczy dla mnie tylko i wyłącznie o tym, że po prostu nie boi się udzielić tak długiej gwarancji na ten dysk, że jakby jest pewien, że on się nie zepsuje szybko, ten dysk, i mnie to bardzo cieszy. Jest on wykonany z aluminium, z tego co mi wiadomo, jest to dysk, który charakteryzuje się bardzo krótkim czasem dostępu. Z drugiej strony opakowania mamy przedstawione najważniejsze cechy tego dysku. Jeżeli chodzi o jego prędkość, odczyt jest to 540 MB na sekundę, zapis jest to 330 MB na sekundę i wiem o tym, że inne dyski SSD w tej cenie mają większą prędkość, ale moim zdaniem jest ona taką, można powiedzieć, cechą drugorzędną. Tutaj najważniejszy, wydaje mi się, w dyskach SSD jest czas dostępu, który w przypadku tego dysku jest naprawdę bardzo krótki, co sprawia, że ten dysk jest dosyć szybki. Oczywiście zobaczymy, jak to wszystko będzie się sprawowało po zamontowaniu tego dysku w komputerze i zainstalowaniu na nim systemu. I oczywiście czym większa pojemność tego dysku, to transfer jest większy. Tak jak ja mam 128 giga, jak już mówiłem, prędkość jest to 540 mega i 330, a czym większa pojemność, tym prędkość odczytu i zapisu jest też większa. Wszystko mamy bardzo estetycznie zapakowane, wszystko sprawia po prostu wrażenie dobrego wykonania. Jeżeli chodzi o sam dysk, jest on wykonany z aluminium i jest to, wydaje mi się, takie, można powiedzieć, aluminium w 100%, a nie jakieś połączenie aluminium z plastikiem. Jest to dobra cecha, ponieważ jeżeli ktoś kupuje na przykład dysk do laptopa, do netbooka czy czegoś w tym stylu, czyli urządzenia, które się często przenosi, to oczywiście wykonanie dobre się liczy, tak aby w razie jakiegoś drobnego upadku czy czegoś w tym stylu dysk nie uległ uszkodzeniu i też oczywiście dzięki temu ma on lepsze chłodzenie.
Jeżeli chodzi o pamięci RAM, są one z takim bardzo ładnym, bardzo fajnie się prezentującym żółtym radiatorem. Mamy je już rozpakowane i teraz po prostu przejdźmy do montażu tych podzespołów w moim komputerze. Teraz widzicie moją obudowę, mój komputer z drugiej strony i tutaj mamy poniżej backplate'u miejsce w tej obudowie na 2,5-calowe dyski, ale po prostu nie chcę ciągnąć kolejnego kabla do zasilania tego dysku, nie chcę ciągnąć kolejnego kabla od zasilacza, ponieważ mam w jednym miejscu przy dyskach już pociągnięty ten kabel, ma on 3 złącza i akurat ja będę potrzebował na 3 dyski, więc po prostu zamontujemy go używając tej zatoki, którą dostajemy w zestawie do dysku.
Mamy już włożoną pamięć RAM oraz dysk SSD, czyli komputer jest gotowy do pracy. Zaraz bierzemy się za zainstalowanie systemu na tym dysku. Wszystko wygląda całkiem ok. Bardzo podoba mi się RAM, ponieważ na starych pamięciach po prostu wnętrze mojej obudowy było całkowicie czarne. Tutaj jest już troszeczkę bardziej kolorowo i teraz przy kupnie jakichkolwiek nowych podzespołów będę starał się właśnie bardziej zwracać uwagę na kolor, ponieważ prędzej jakoś mnie to za bardzo nie interesowało, ważne, żeby wszystko dobrze działało, ale z drugiej strony fajnie jest, gdy otworzy się obudowę i w środku tak, no powiedzmy, jest jakoś troszkę kolorowo, a nie wszystko takie czarne. Także to już praktycznie na tyle w tym filmiku. Ja oczywiście dziękuję Wam za obejrzenie, zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć!